Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Kacperek. Witam Was w kolejnym odcinku po polskiemu. Dzisiaj jestem sam, ze względu takiego, że po prostu do miasta przyjechała rodzina. Wiadomo, teraz też Fame w sobotę był, czyli że wczoraj, ja sobie to nagrywam właśnie zaraz po Fejmie. I co, dzisiaj sobie lecimy z czymś nowym tak naprawdę, czego jeszcze chyba nie było w żadnym odcinku. Będziemy sobie powiększać pole, w ogóle co to tu się dzieje, będziemy tworzyć pole, powiększać pole, wycinka, przewożenie drzew, no po prostu wszystko tutaj będzie. W ogóle gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się w troszeczkę dziwnym miejscu, bo znajdujemy się za tartakiem. To są takie normalne tutaj pola, jak sami możecie zobaczyć. Ten teren tutaj należy do zakończenia mapy, że tak to powiem. Miastek tu wyczaił właśnie te dwa pola. Tutaj na samej górze naprawdę, ale to strasznie tutaj wygląda, bo to jest tak naprawdę jakaś końcówka mapy, ale te dwa pola się tutaj akurat uchowały. I stworzymy sobie tutaj właśnie pole, gdzie tutaj sobie zasiejemy rzepak, a później będzie tutaj łąka. Miasto, jak widzicie, tutaj się pobawił już trochę z terenem. Pewnie trzeba to elegancko tutaj przeorać, stworzyć tak zwane pole. Tutaj już mamy drzewa powycinane na miedzy, także będzie trzeba też to ładnie powycinać. Tutaj już mamy sporo drzew powycinanych, żeby sobie to powiększyć. Tu wiadomo, wszystkich drzew nie będziemy wycinać, żeby też nie było wszystkiego widać, co my sobie tutaj robimy. Drogę sobie zrobiłem już przed odcinkiem. Tutaj widzicie, policja również nam tutaj już zablokowała ruch, żeby tutaj nic nie przejeżdżało. Ze względu takiego, żeby się po prostu nic tutaj nie pierdzieliło i tyle w temacie. Także policja przyjechała, chłopów nie ma, ale ważne jest, że samochód zostawi. Także powiem Wam szczerze, że myślę, że na samym początku wytniemy sobie tutaj chociaż to jedno i chociaż to drugie drzewo, bo to najbardziej tutaj wadzi, a później na spokojnie jak miastek będzie, to sobie tutaj wszystko ogarnie, jak będzie chciał. Mamy tutaj, no teraz jestem w ogóle tutaj na koncie firmy. Tutaj przyjechał sprzęt już z tartaku, tutaj nowy nabytek również Tajfun, wypożyczony, akurat został tutaj New Holland z taką ścinarką do drzewa. Także powiem Wam szczerze, że możemy ją sobie na razie wykorzystać. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. Miastek tutaj się nią bawił. Ja jeszcze nie. Nie wiem, w ogóle Wam powiem, że jakoś ciężko mi się teraz oddycha. Niby ciągle wietrzyłem sobie chałupkę, ale tak mi się jakoś ciężko oddycha. Nie mam pojęcia w sumie dlaczego. Dlatego dzisiaj taki troszeczkę inny na luzie materiał, bez żadnego spięcia. Dobra, jak ta maszyna w ogóle działa? Opuść piła do drewna. Aha, tylko tu mamy, właśnie, poczekajcie. To sobie ominiemy bokiem, ale mam jakieś lagi, nie wiem dlaczego. Okej. Dobra, teraz sobie opuśćmy to i możemy sobie to jeszcze ewentualnie włączyć. Podjedźmy ile da radę. Ale tak, czy to się jakoś, to można zrobić to z tym i to się jeszcze otwiera. Dobra, podjeżdżamy ile wlezie, ale dlaczego nie możemy włączyć. Prawdopodobnie trzeba coś tutaj podpiąć jeszcze. Czy coś tutaj jest do podpięcia? Halo, Tajfun. Nie, no tu niby nie mamy... O! Aha, wałek teraz zeskoczył. Okej, i możemy sobie ściąć i ścinać. Nie, no za pierwszym razem jak klikałem sobie Z, to w ogóle nie chciał się wałek podłączyć. Ale teraz się ładnie wszystko tutaj nam podłączyło, więc dobra, mamy to pierwsze drzewo obalone, jak widzicie. Fajny sprzęt generalnie. On jest na modhubie. Także możecie... Prawdopodobnie jest na modhubie, wydaje mi się, że tak. I jak widzicie, podjeżdżacie do drzewa, ono elegancko tutaj nam spada i się wycina bez żadnego problemu. Także tu będzie taki fajny dojazd właśnie na końcu mapy, także myślę, że tutaj od czasu do czasu sobie przyjedziemy. Także jak widzicie, kupujemy nowe pola, jak i od razu sobie tworzymy nawet inne. Trochę tutaj wkurza ta player kamera, że ta piła się tutaj otwiera. Dobra, gałęzie sobie usuniemy. Co, wpadajcie oczywiście na inne odcinki tutaj z Po Polskiemu, z tej serii, bo myślę, że taka fajna tutaj seryjka, próbujemy innych rzeczy. Teraz, żeby też znowu ciągle nie było tego samego, tej samej rutyny, no to teraz taki tutaj inny odcinek z powiększania, żeby też nie było dużo do szykowania. Myślę, że za tydzień już tutaj mam ogarnięte fajne modziksy, coś nowego będzie. Także sobie też mam nadzieję, że możecie poczekać na ten odcinek, bo będzie kozak, tak mi się wydaje, że fajnie on wyjdzie. Dobra, czy jakieś tutaj mamy jeszcze drzewa, gdzie musimy sobie gałęzie pousuwać? Tutaj mamy coś jeszcze. Dobra, a tak, no to ja sobie tutaj wszystko obczyściłem. Dobra, także wiecie co, teraz możemy sobie wziąć w sumie Tajfuna i możemy kilka chociaż tych drzew sobie tutaj powywozić właśnie na tartak. Oczywiście te pieniądze sobie weźmiemy na nasze konto, później przelejemy, bo już na razie co tam już sobie powycinaliśmy i na tartak przewiozłem, no to już zostało przelane na nasze konto. A wiadomo, coś tam jeszcze się najwyżej przeleje firmie, w razie czego. Dobra, i teraz tak, weźmy sobie, ile my tutaj możemy, czy ja muszę to włączyć, nie? Ale czemu mi się przód włączył? Ja chcę to, żeby mi się włączyło. Dobra, i teraz tak, to sobie na pewno możemy podpiąć. Ok, mamy i tak, czy z jednym będziemy jechać? Tutaj będzie problem, wiecie co, poczekajcie, czy jestem zalogowany? Nie. Zalogujemy się szybciutko i weźmiemy sobie 300 chłopa. To nam jak... A jest już włączone 300 chłopa. To nam jak najbardziej pomoże. Dobra. Teraz tak, weźmy sobie to z tej strony jakoś, tylko kurde.
Dobra, powiedzmy, że... O Jezu, czekajcie. O, jako tako, tako. Dobra, tu będę trochę skupiony, także wiecie jak jest. I to drzewo może sobie jeszcze weźmy, zobaczymy. 3, jak nam pójdzie. Ja sobie tutaj właśnie prawdopodobnie ten... Aha, dobra, może jednak nie. Ten transport zawiozę i ja sobie będę działał z tymi drzewami później. Także odcinek też się będzie za długi standardowo, chociaż ostatnie dwa odcinki były akurat troszeczkę dłuższe. To mogliście spokojnie zauważyć. Dobra, polecimy sobie w stronę gospy, wiadomo, przez chwilę. Także będą małe tutaj zacinki. Będziemy musieli sobie jeszcze troszeczkę to drzewo tutaj przestawić na bok lekko, ok, żebyśmy mogli jakoś przejechać. Także fajna będzie tutaj właśnie taka traska, taka na koniec mapy niby, ale zaraz przed końcem będziemy sobie gdzieś tam skręcać w prawo pomiędzy tymi drzewami na tamto pole. Bardzo fajny pomysł akurat. Także no widzicie, różne rzeczy się tutaj dzieją. Już mamy sobie tutaj posiane. Ostatnio mieliście odcinek z tam talerzowania, z kultywacji, tak dalej, gdzie tam sobie z miastkiem działaliśmy na nowych maszynkach, to możecie sobie zobaczyć, nowe nabytki były. O, tu też nawet coś jeszcze nie jest sprzedanego, Boże, to już w ogóle z gałęziami jeszcze i tak dalej, wielki syf. Dobra, tu już jest w tym punkcie, także możemy sobie to jak najbardziej odczepić. O, proszę bardzo, i jedziemy sobie dalej. Ja sobie tam już zasiałem wszystkie pola tam jeszcze tutaj z Miwim, z widzem, który od czasu do czasu tutaj jest na odcinkach i pewnie będzie. Także zasialiśmy sobie tutaj już wszystko, mamy elegancko posiane, mamy środek wiosny, jeszcze tutaj sobie ogarniemy to pole i powoli zaczynamy, będziemy sobie zaczynać żniwa. Płodozmian, wszystko ładnie mieliśmy już rozpisany. Ja specjalnie sobie też zeszycik taki założyłem, gdzie będziemy sobie właśnie tam wszystko zapisywać i może na koniec serii wam tutaj wszystko ładnie pokażemy. Ja się cofnę, może teraz te dwa drzewa weźmiemy sobie właśnie z stąd, z tego przejazdu, które sobie dopiero sobie ciąłem. No i co, jesteśmy zaraz po fejmie, przynajmniej jak sobie nagrywam ten odcinek. Co wam mogę powiedzieć, szczerze mówiąc, bo teraz pewnie przez pół tygodnia to każdy będzie o tym mówił i tak dalej, standardowo jak to jest po fejmie. Powiem wam tak, dwóch pierwszych walk nie oglądałem, bo wtedy miałem tego live'ika, wiecie sami, o 21 sobie oglądałem. I tak szczerze mówiąc, większość jednak typów, przynajmniej na początku, mi się gdzieś tam sprawdziły. Moim zdaniem dziwne, że Wandal tego nie wygrał. Dlaczego tędy jadę? Ponieważ jadę sobie tędy, żeby sobie zawrócić. Także no, moim zdaniem zdecydowanie Wandal powinien wygrać tą walkę swoją. Ale no wyszło jak wyszło, fajnie, że on się czuł. O kurde, teraz to żem odwalił. Teraz to trochę żem odwalił zbyt bardzo. Fajnie, że on się czuje wygranym. Moim zdaniem tak samo wygrał. To spokojnie. Ja pierdzielę, co ja teraz porobił, nie? A jak hit sezonu. Długie jednak te drzewa są. Trochę cofnę tym pługiem, może będzie lepiej.
Także mówię, Wanda powinien wygrać moim zdaniem. Dziewczyn walka też była nawet niezła, tam Kamiszka też spokojnie wygrała, jak to właśnie było obstawiane. Boże, teraz to drzewo, nie, powiem wam, że to będzie padaka. Jednak z tymi to będzie mega, ale to mega ciężko, ja też sobie źle to zawróciłem, a z tymi długimi, no na odcinku to właśnie będzie padaka, ja będę się bawił z tym też poza odcinkiem. Dobra, teraz tym muszę sobie przejechać. No i tak to będzie właśnie, będzie bardzo ciekawie. Te pniaki myślę, że za chwilę sobie będziemy mogli też pousuwać. Tylko chciałbym jakoś te drzewo jeszcze zawieść i myślę, że będzie już ok. Także co, no Kamiszka wygrała też na spokojnie. No szkoda, że jednak Kubańczyk, znaczy niby szkoda, bo to naprawdę większość osób czekała na tą walkę, bo naprawdę fajna walka się zapowiadała. Szkoda, że tak szybko się zakończyła po niecałej minucie, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, bywa i tak. Także no szkoda, no wiadomo, no jednak Fame MMA dziewiątka, no to pod jednym wielkim znakiem zapytania, co się działo z serwerami, bo to naprawdę był hit sezonu, że co chwilę wywalało serwery. Także no szkoda, bo niby to jest tam 20 coś złotych, aczkolwiek no tak czy siak szkoda, bo człowiek tak bardzo czeka na to, a to no niestety, ale się wszystko rąbało. Także no zobaczymy, czy Fame jakoś się wypowie na ten temat. Zobaczymy. Patryko złamana noga. Miejmy nadzieję, że Malczyński będzie miał złamanej nogi po tym kopnięciu. Szkoda, że się to wszystko tak szybko zakończyło. Kizo tak samo z Arabem. Powiem wam szczerze, że mi się podobają takie walki, bo faktycznie nie ma takiej napierdzielanki, tylko na spokojnie chłopaki fajnie do tego podeszli. Może i trochę nudna walka, nie powiem, że nie, aczkolwiek nie było również tak źle. Także no generalnie nie było źle chyba, nie było źle. Szczerze mówiąc, tak jak mi tutaj w miarę Miastek mówił i tak dalej, będą walki na dziesiątce. Ja będę mógł oglądać, to możliwe, że obejrzę, ale jakoś to nie będzie nic ciekawego ta dziesiątka. Miejmy nadzieję, że Parkę rozwali spokojnie Kasjusza, bo jak nie, no to naprawdę ja po prostu nie wierzę w tego chłopa, co to będzie się działo, bo na razie no to faktycznie, ale Kasjusz miał łatwych przeciwników, jakiegoś takiego na przykład Najmana, ale no co zrobisz, jeszcze uważa się królem, ale no wiadomo jak to już jest. Dobra, teraz możemy sobie tutaj troszeczkę powycinać tych pniaków. Tutaj będę jeszcze, nie będę do końca sobie jakoś tworzył pola. Na tą stronę ewentualnie sobie troszeczkę pojedziemy i tu w sumie myślę, że będzie na tyle. Dobra, wałek trzeba sobie tu jeszcze podłączyć. Odpalamy, obniżamy troszeczkę to i lecimy sobie na pełnej. Zapraszam Was na gry z widzami. Myślę, że jakoś z rana ten odcinek się tutaj pojawi, jak sobie go ogarnę.
Już mamy 13 minutek, a mamy pierwszą nocy. Powiem wam szczerze, że po tygodniu naprawdę byłem mega zmęczony. W piątek na live troszeczkę mnie tam rozbudziliście na tym wieczornym. Dzisiaj też sobie zrobiłem wieczorkiem. Nie byłem akurat zmęczony, bo się wreszcie wyspałem. I teraz też jest pierwsza godzina, gdzie wczoraj już sobie spokojnie spałem, bo wczoraj o północy poszedłem spać, bo naprawdę, ale oczy mi się same zamykały po tym, jak odcinek sobie nagrałem właśnie wczorajszy sobotni. Także no wielka, ale to wielka katorga była przez ten tydzień. Fajnie, że się w końcu skończył. Miejmy nadzieję, że to będzie lepszy. Na razie słaba pogoda, ale na rowerku tutaj nowym sobie śmigamy z kumplami. Jeżeli nie z kumplami, no to sam sobie też śmigam, także elegancja. Francja, miejmy nadzieję, że ta wiosna się naprawdę za tydzień zrobi, czy tam za 2 tygodnie, bo na razie no to początek marca, fajnie było, pod koniec lutego naprawdę wysokie temperatury, ale teraz wszystko się spierdzieliło. No, ale fajnie, tu sobie działamy na Po Polskiemu, jeszcze mamy sporo tych pól do kupienia, sami sobie zobaczcie, jeszcze troszeczkę mamy dużo kasy, będziemy mieć dużo kasy, będziemy się rozwijać. Możliwe, że wszystkie lany nawet będziemy mieć kupione, także będzie ciekawie. Bo też są pomysły, żeby jakieś tam odcinki pomyśleć, ja też sam już tutaj dlatego powoli zacząłem działać i myślę, że za tydzień będziecie mieć fajny odcineczek, że coś tutaj będzie się działo również na wsi. No i powoli będziemy sobie działać, bo tu już mamy właśnie marzec. Troszeczkę sobie gramy już na tym Po Polskiemu, aczkolwiek mamy marzec, 3 miesiące, 4 miesiące jakoś seria, mamy 30 odcinków, ale to na początku 2 razy w tygodniu były odcinki, teraz 3 razy w tygodniu, także jakoś to już będzie sobie szło. A później, tak jak mówiliśmy ostatnio, będzie przerwa, później mała troszeczkę my chcemy też sobie zrobić przerwę, bo na razie to w sumie jak już jesteśmy, to sobie ciągle nagrywamy, bo teraz ten las jeszcze wyszedł, no w czwartek nie mieliście odcinka, bo po prostu mnie nie było w środę, nie mieliśmy jak sobie nagrać, teraz też miastka nie ma, bo jest weekend, ale ja też sobie akurat odpocznę, a to się wyśpię, trochę wcześniej pójdę spać, a to to, a to tamto. Za 5 tygodni znowu fame jest i tak to sobie właśnie będzie, a później przerwa i we wrześniu akurat jak są moje urodzinki, także szybko zleci. Ważne, żeby teraz jakoś do wakacji zleciało, albo przynajmniej do tej wiosny. Dobra, także co, mamy 15 minut, jak będę tutaj przedłużał. Ewentualnie teraz sobie jeszcze z pługiem tutaj kawałek pojadę w tą mańkę i sobie coś tutaj jeszcze utworzymy. Dobra, Y utwórz i sobie kawałek tutaj polecimy. No tutaj jeszcze będzie trochę do ogarnięcia, ale to na spokojnie, myślę, że teraz pół godzinki jeszcze się tak pobawię i pójdę sobie spać. Dobra, to niech sobie będzie tak. Myślę, że tu sobie mogę spokojnie dotąd dojechać. Tam sobie dojedziemy do prawej strony, ile sobie wleje, czyli że coś takiego mniej więcej. Tutaj przy drzewach troszeczkę i teraz mocno w prawo sobie odbijemy i tak właśnie mniej więcej do końca będziemy sobie jechać. Także tak to sobie tutaj wygląda, kombinujemy, naprawdę kombinujemy jak możemy. Zaraz wam jeszcze pokażę dalej, co tam będzie. Dobra, no już sobie dotąd dojadę. No jak widzicie, plus minus tak to będzie. Wiadomo, będzie tutaj trzeba jeszcze wyrównać i tak dalej, i tak dalej. Ale to na spokojnie już takie sprawy to na koniec i będzie naprawdę spoko. Fajnie, bo coś takiego innego jednak tutaj spoko, że jest ktoś odkrył na końcu. Tutaj pewnie autor zbytnio nie chciał się bawić, po prostu coś takiego innego. Także jak chcecie mieć dodatkowe pola, to są tutaj na końcu mapy. Dobra guys, to jest co. Miłej niedzieli wam życzę. Wpadajcie później na live'ika, jak się wyśpię, bo teraz to pewnie sobie jeszcze śpię, jak wy to oglądacie. Miejmy nadzieję, że będzie piękna pogoda. Aczkolwiek zimno, żeby chociaż to słoneczko wiało. Dzięki za oglądanie. Na razie, trzymajcie się, cześć.